Jesteśmy w Dolinie Jordanu. O, tutaj duży ruch jak zwykle, a przy drodze, tak jak u nas, ludzie sprzedają to, co mają najdorodniejszego. W Dolinie Jordanu, i to jest bardzo ciekawy widok, można zobaczyć tak dorodną marchew, że wydaje mi się, że można by nią zrobić krzywdę, gdyby ktoś rzucał się, prawda, z kimś innym takimi dorodnymi warzywami. Niesamowita rzodkiewka, a wszystko rośnie tutaj dlatego, że w Dolinie Jordanu to są właściwie jedyne miejsca, gdzie w Jordanii można w ogóle cokolwiek uprawiać. Jordania właściwie jest krajem nieobfitującym w ziemię rolną i trudno powiedzieć, żeby była eksporterem no, warzyw i owoców. W każdym razie tutaj zobaczcie, sympatyczny dżentelmen ma tutaj taki swój butik przy, przy drodze i można właściwie wszystko kupić u niego. A wszystko jest rodzima produkcja. Wszystko naturalne i ekologiczne. Od warzywek, które te już akurat